Wydarzenia, o których dzisiaj będę wam opowiadał, miały miejsce w Zabrzu w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Sylwia Iszczyłowicz przyszła na świat trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Jakiś czas potem przyszli na świat Sebastian i Szymon, młodsi bracia dziewczynki. Troje dzieci samotnie wychowywała pani Ewa, ich matka. Jej mąż od niej odszedł. Rozwiedli się i mężczyzna zerwał kontakt z dziećmi. Był natomiast zobowiązany do płacenia alimentów. Kobieta, mając pod opieką troje dzieci, nie miała czasu, by pracować. Utrzymywała się z alimentów i zasiłków. Żyli skromnie, ale jakoś wiązali koniec z końcem. Mieszkali we czworo w mieszkaniu z jednym pokojem i kuchnią. Mieściło się ono w kamienicy w Zabrzu przy ulicy Wolności sto siedemdziesiąt. Ojciec nie pojawił się nawet na komunii dziewczynki, nie wysłał nawet z tej okazji kartki. To bardzo dotknęło Sylwię. Od tego czasu właściwie przestała o nim mówić. Sylwia miała ciemnoblond włosy przycięte do ramion, oczy koloru piwnego. Miała nadwagę i okrągłą twarz. To grzeczna dziewczynka, która uwielbiała spędzać czas z mamą. Bardzo kochała też swoich braci, z którymi mocno się związała. Była bardzo kontaktowym dzieckiem. Była bardzo rozmowna, a nawet gadatliwa. Uwielbiała zwierzęta. Dobrze radziła sobie w szkole. Uczęszczała do szkoły podstawowej numer trzydzieści siedem w Zabrzu. Miała bardzo dobre oceny i lubiła chodzić na lekcje. Była bardzo samodzielna jak na swój wiek i starała się pomagać mamie w opiece nad młodszymi braćmi. Co wieczór grała z mamą w Chińczyka. Bardzo chętnie spędzała z nią czas. Lubiła zostawiać schowane w różnych miejscach w mieszkaniu liściki. Pisała w nich wiadomości charakterystyczne dla kilkulatki. Pisała między innymi: kocham cię. Nie potrafię po prostu nie kochać. Dziewczynka uczęszczała na spotkania oazowe, które odbywały się w salkach katechetycznych przy kościele parafialnym świętego Andrzeja. Na jedno z takich spotkań miała wybrać się w piątek dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Tego dnia po szkole czas spędzała w domu.
Stamtąd o godzinie szesnastej czterdzieści pięć wybrała się na spotkanie. Miała do pokonania około trzystu metrów. Wrócić miała około godziny dziewiętnastej trzydzieści. Kiedy jednak po skończonym spotkaniu nie pojawiła się w domu, pani Ewa zaczęła się niepokoić. Jak dotąd córka zawsze była w domu na czas. Gdy minęło piętnaście minut od momentu, gdy miała pojawić się z powrotem, jej mama postanowiła sama pójść do oazy, by sprawdzić, dlaczego zajęcia się przedłużyły. Okazało się, że tego dnia zajęcia zostały przeniesione w inne miejsce, o czym informowała kartka zawieszona na drzwiach. Było to w tym samym budynku, po prostu w innej salce. Z jakiegoś powodu dziewczynka nie trafiła do odpowiedniej salki. Z późniejszych już ustaleń wynika, że Sylwia zdecydowała się pójść na chwilę do kościoła. Co się działo potem? Nie wiadomo. Co się z nią stało? Dokąd poszła? Matka próbowała dowiedzieć się czegoś więcej. Wielokrotnie przeszła trasę, którą podążać musiała jej córeczka. Ostatnią osobą, która ją widziała, była pani Alicja, bibliotekarka pracująca w okolicznej bibliotece. Było to mniej więcej w połowie drogi między kościołem a jej domem. Kobieta widziała Sylwię około godziny osiemnastej trzydzieści, zatem ponad godzinę po tym, gdy miało rozpocząć się spotkanie. Szła w kierunku domu. Była sama. Zarówno przed nią, jak i za nią szli ludzie wracający z kościoła. Pani Alicja właśnie zamykała bibliotekę i wracała do domu. Szła w przeciwnym kierunku. Zaproponowała Sylwii, że pomoże jej przejść przez pasy, które miała do pokonania przed dostaniem się do swojego mieszkania. Dziewczynka podziękowała i powiedziała, że wybiera się jeszcze do dziadka. Ten pracował dwieście metrów dalej jako portier w salonie samochodowym. Szybko jednak okazało się, że mężczyzna nie widział tego wieczoru dziewczynki. Wyglądało zatem na to, że zniknęła gdzieś między biblioteką a salonem. Pani Ewa rozpaczliwie próbowała na własną rękę szukać Sylwii. Objechała wszystkie okoliczne przystanki autobusowe. Sprawdziła też okolice dworca autobusowego. Szukała na stacjach benzynowych. Niestety w żadnym z tych miejsc nie było śladu po dziewczynce. Wówczas około godziny dwudziestej drugiej kobieta zgłosiła na policję zaginięcie dziewięcioletniej córeczki.
Śledczy mają obowiązek sprawdzić wszelkie możliwe wątki. Zadawali więc pytania, które miały za zadanie sprawdzić, czy dziewczynka miała powód do ucieczki z domu. Ale zarówno w domu, jak i w szkole wszystko zdawało się być dobrze. Jej zachowanie nie wskazywało na to, by coś mogło być nie tak. Dziewczynka była bardzo zżyta z matką i nie opuściłaby jej bez słowa. Natychmiastowo wszczęto poszukiwania. Zaangażowali się w nie bliscy, znajomi i wolontariusze. Akcja poszukiwawcza koordynowana była przez policję z psami tropiącymi. Te doprowadziły śledczych do okolicznej stacji C P N. Tam jednak zgubiły trop. Bracia pani Ewy przeszukiwali kanały ciepłownicze. W nich koczowali bezdomni, którzy sami zdecydowali się pomóc w poszukiwaniach Sylwii. Byli oni zmęczeni zakłócaniem ich porządku i chcieli pozbyć się ekipy poszukiwawczej. Niestety całonocne poszukiwania nie przyniosły żadnych rezultatów. Kiedy Sylwia wychodziła z domu, miała na sobie puchową kurtkę w popielatym kolorze z uszkodzonym suwakiem. Na głowie miała założoną granatową czapkę z pomponem. Była ubrana w białą spódniczkę z włóczki. Miała na sobie cienkie rajstopy, popielaty sweter do ud z wizerunkiem kotka z przodu. Na nogach miała buty trapery za kostkę z popielatym futerkiem i białymi sznurówkami. Przesłuchiwano świadków. Udało się ustalić, że dziewczynka około godziny siedemnastej była widziana koło kościoła. Jednak ktoś o tej samej godzinie miał widzieć ją w okolicy lodziarni przy ulicy Piłsudskiego. To w przeciwnym kierunku do miejsca, gdzie się wybierała. Chwilę później miała być widziana niedaleko tunelu przy ulicy Damrota. Dalej miała przechodzić koło restauracji pod kasztanami. Koło godziny osiemnastej też ktoś widział ją w kościele. Wypowiedzi świadków się wykluczały. Być może ktoś widział inną dziewczynkę, sądząc, że mogła być to Sylwia. Byli też świadkowie, którzy widzieli ją, gdy szła chodnikiem. Niektóre osoby twierdziły, że była w towarzystwie mężczyzny. Nie sposób określić, czy faktycznie z nim szła, czy była to przypadkowa osoba, która koło niej przechodziła. A może mężczyzna szedł za dziewczynką i ją śledził. Jednak dzięki tym zeznaniom udało się stworzyć portret pamięciowy człowieka, który mógł za nią iść. Miał ciemne, średniej długości włosy, pod nosem wyrazisty wąs. Był szczupły. Śledczy sprawdzali mężczyzn z okolicy, którzy odpowiadali temu rysopisowi. Każdy z nich miał jednak solidne alibi na wieczór, gdy Sylwia zaginęła. Wyznaczono nagrodę dla osoby, która przyczyni się do odnalezienia dziewczynki. Co się stało z dziewięciolatką? Matka uczyła ją, by nie ufała obcym.
Była ostrożna. Dziewczynka była inteligentna i potrafiłaby wyczuć zagrożenie. Mało prawdopodobne, by poszła z kimś obcym. Dlatego też dokładnie sprawdzano osoby, które Sylwia znała. Rozmawiano z jej rodziną i sąsiadami. Wśród nich nie wytypowano jednak osoby, która mogła być odpowiedzialna za jej zniknięcie. Policja sprawdzała okoliczne domy i piwnice, by tam poszukać śladów zaginionej dziewczynki. Część funkcjonariuszy chodziła do szkół w Zabrzu, licząc, że tam uda się otrzymać informacje na jej temat, których matka nie posiadała. Niestety nie przyniosło to spodziewanych efektów. Nic nie wskazywało na to, by Sylwia miała jakąś tajemnicę, którą nie dzieliła się z mamą. Śledczy sprawdzali też okoliczne sklepy zoologiczne. Jak wspomniałem wcześniej, Sylwia uwielbiała zwierzęta. Zdarzało się jej odwiedzać tego typu sklepy tylko po to, by pooglądać w nich zwierzaczki. Jednak wykluczono, by mogła do któregoś z nich wybrać się feralnego wieczoru. Po godzinie siedemnastej wszystkie były już zamknięte. Jednym z bardziej prawdopodobnych wątków był ten, że porwania dokonano z pobudek seksualnych. Wówczas należało sprawdzić osoby, które w przeszłości były karane za czyny seksualne, a zwłaszcza za pedofilię. Ksiądz będący proboszczem w parafii, w której odbywały się spotkania oazy, uważa, że dziewczynka nie dotarła tego dnia na salkę katechetyczną. Budynek, w którym odbywały się zajęcia, nie był na tyle duży, by nie trafiła do odpowiedniej salki. Żadne z dzieci nie miało z tym najmniejszego problemu. Tak bystra dziewczynka, jaką bezsprzecznie była Sylwia, na pewno wiedziałaby, dokąd pójść. Według niego ktoś musiał ją zaczepić już w drodze do kościoła. Ale dlaczego dziewczynka była widziana później w kościele? Dlaczego zmieniła plany i udała się tam, a nie na zajęcia? W końcu, czy była tam sama, czy z kimś? W akcie desperacji rodzina zgłaszała się po pomoc do jasnowidzów. Pierwszym z nich była kobieta z Wałbrzycha. Miała ona tak powiedzieć matce Sylwii. Gdy odwróci się tyłem do klatki schodowej, pójdzie prosto, potem pod górkę i w prawo. Matka posłuchała tej rady. Jednak nie przyniosło to żadnego efektu. Na miejscu znalazła jedynie bawełnianą rękawiczkę. Nie wiedziała, czy mogła należeć do jej córki. Była to zwykła rękawiczka, jakich wiele. Poszukiwania prowadzone przez policję nie przynosiły efektów. Dziewczynka jakby zapadła się pod ziemię. Wówczas matka udała się po pomoc do kolejnego jasnowidza. Ten polecił szukać Sylwii w szambie. Oczywiście to nie przyniosło żadnych efektów. Kolejna jasnowidz twierdziła, że Sylwia żyje.
Jej zdaniem nie została porwana. Miała pójść z kimś znajomym, z jakimś mężczyzną w wieku od trzydziestu pięciu do czterdziestu lat. Zdaniem jasnowidz miał być to ktoś z rodziny. W miejscu, gdzie znajdować się miała dziewczynka, było jeszcze dwoje dzieci, które były w podobnym wieku. W myśl tej wizji Sylwia została porwana na złość pani Ewie. Jednak sprawa zaszła tak daleko, że osoba, która ją uprowadziła, nie wiedziała, jak z tego się wycofać. Opiekować Sylwią miała się starsza kobieta. Ktoś, kto uprowadził dziewczynkę, miał ją dać pod opiekę tej kobiecie. Pewnego dnia pani Ewa przeczytała w gazecie nagłówek mówiący, że Sylwia nie żyje. Okazało się, że był to artykuł, w którym jasnowidz przedstawiał swoją wizję, wedle której dziewczynka już nie żyła. Tego typu sprzeczne informacje z pewnością nie pomagały ani śledczym, ani rodzinie. Z jednej strony jasnowidze dawali jej złudne nadzieje, a z drugiej wręcz przeciwnie. A na dodatek żadna z wizji nie przybliżyła śledczych do rozwiązania zagadki tego zaginięcia. A niestety za każdą wizytę trzeba było zapłacić. Czy było warto? W końcu sprawą zajął się Krzysztof Rutkowski. Jak to ma w zwyczaju, narobił sporo szumu, ale nie było żadnych efektów jego działań. Nie miał żadnego punktu zaczepienia. Uznał, że sprawa Sylwii to szklana ściana i nie ma czego się złapać. Mówił o różnych możliwych scenariuszach, między innymi takim, że dziewczynka została porwana przez sprzedawców organów. Nie było to jednak nic innego jak domysły, nic nie wnoszące do sprawy. Policja dokładnie przeczesywała okolice. Sprawdzano okoliczną rzekę Bytomkę. Było wówczas sporo śniegu. Być może dziewczynka poślizgnęła się i wpadła do rzeki i utonęła. Tam również nie było śladu po Sylwii. Sprawa była mocno nagłaśniana przez media. W takich przypadkach należy liczyć się z chaosem informacyjnym. Zgłaszają się ludzie, którzy widzieli kogoś podobnego, ale niestety to tylko ślepe tropy. Najgorsze jednak w takim przypadku jest to, że zawsze znajdują się ludzie robiący sobie żarty z rodziny przeżywającej niewyobrażalne cierpienie. Tak też było i tym razem. Niestety zdarzały się telefony od żartownisiów chcących na chwilę zabłysnąć. Znalazł się nawet ktoś, kto chciał wykorzystać sytuację, próbując wymusić okup. Szybko się okazało, że był to zwyczajny oszust i z zaginięciem dziewczynki nie miał kompletnie nic wspólnego.
W ten sposób mijały tygodnie, a potem miesiące, a policja nadal nie była ani o krok bliżej do rozwiązania zagadki zaginięcia dziewięcioletniej dziewczynki. Ojciec Sylwii od momentu, gdy ta zaginęła, przestał płacić na nią alimenty. Również Z U S przestał w pewnym momencie wypłacać pieniądze na zasiłek na dziewczynkę. Co więcej, domagał się zwrotu pieniędzy, które zostały wypłacone od momentu, gdy ta zaginęła. Tego typu sytuacje z pewnością nie pomagały zrozpaczonej rodzinie. W lutym dwutysięcznego roku matka Sylwii wzięła udział w programie dziewięć dziewięć siedem. Pani Ewa zapewniała w nim, że nie ma absolutnie możliwości, by Sylwia poszła gdzieś sama z własnej woli i nie wróciła. Prosiła o pomoc każdego, kto mógłby posiadać jakiekolwiek informacje na temat Sylwii. Niestety, emisja programu nie przyniosła żadnego przełomu. W ten sposób minęły lata. W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku sprawę w swoje ręce wzięła ekipa z archiwum X z Katowic. Podjęła ona różne, do tej pory nawet niesprawdzane tropy. Złą sławą owiany jest zakon Boromeuszek, znajdujący się niedaleko kościoła. Mroczna prawda na temat tego miejsca ujrzała światło dzienne już kilka lat po zaginięciu Sylwii. Okazało się, że wychowankowie pod okiem zakonnic przez lata byli wychowywani w atmosferze terroru. Padali oni ofiarami molestowania czy nawet gwałtów. Dochodziło do sytuacji, gdy zakonnice z premedytacją zamykały młodszych wychowanków ze starszymi, pozwalając tym drugim na gwałty. Cały ten proceder miał odbywać się za przyzwoleniem opiekunek na czele z dyrektorką zakładu, Agnieszką F., nazywaną siostrą Bernadettą. Ta sama biła wychowanków do krwi, używając do tego drewnianego wieszaka. Upokarzała ich. W ramach kary chłopcy byli bici, albo na przykład zmuszani do chodzenia na boso po śniegu zimą. Takie warunki wywoływały traumy. Dzieci, nawet te starsze, z tego powodu moczyły się w nocy. Oczywiście tego typu przypadki były srogo karane. Niektóre dzieci musiały godzinami wachlować prześcieradłem mokrym od moczu, dopóki zupełnie nie wyschło. Ten proceder trwał latami. Nie może zatem dziwić, że wielu wychowanków wyrosło na degeneratów, a nawet na morderców czy gwałcicieli. Należeli do nich chociażby dwaj kuzyni, którzy zamordowali ośmioletniego Mateusza. Jego ciała nie odnaleziono do dziś, a do skazania doszło dzięki wyjaśnieniom złożonym przez samych zabójców. Wśród wychowanków znalazł się także Patryk J., który oskarżany był o dokonanie aż trzydziestu gwałtów.
Proceder ten miał trwać od dziesiątek lat, jeszcze zanim pieczę nad nim przejęła siostra Bernadetta w latach dziewięćdziesiątych. Swoją drogą o tym zakonie mógłby powstać osobny odcinek. Istniało prawdopodobieństwo, że któryś z wychowanków zakonu mógł być odpowiedzialny za zniknięcie dziewczynki. Po latach dokładnie sprawdzono teren zakonu. Przeczesano każdy jego centymetr, jednak nie natrafiono na ślady wskazujące na to, by tam skrzywdzono Sylwię. Ale w końcu ciała Mateuszka też nigdy nie znaleziono, a ustalono, że został zamordowany przez wychowanków zakonu. Po latach funkcjonariusze Archiwum X ponownie stworzyli portret pamięciowy człowieka, który był widziany jako ostatni w towarzystwie Sylwii. Powiązali ten portret z mężczyzną w przeszłości skazywanym za przestępstwa seksualne przeciw nieletnim dziewczynkom. Jednak ten mężczyzna od kilku lat już nie żyje. Funkcjonariusze nie przeczą, że mógł być on zamieszany w zaginięcie Sylwii. Powstały portrety pamięciowe uwzględniające progresję wiekową Sylwii. Mają one za zadanie ukazać to, jak dziś mogłaby wyglądać, jeżeli jeszcze żyje. W programie T V N-u Archiwum Zbrodni jeden z funkcjonariuszy dalej pracujący nad tą sprawą wystosował apel do pani Marzeny, która w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym mieszkała przy ulicy Wolności, a w roku dwa tysiące ósmym wyjechała za granicę. Poprosił ją, by skontaktowała się z policją, ponieważ może ona mieć istotną wiedzę na temat sprawy zaginięcia Sylwii. Przyznam, że brzmi to niezwykle tajemniczo. Wygląda na to, że śledczy mają jakiś trop, którego nie zdradzają opinii publicznej. Zwróciłem uwagę na inną ciekawą kwestię. W programie Archiwum Zbrodni pani Alicja, bibliotekarka, twierdzi, że o godzinie osiemnastej trzydzieści odbyła krótką rozmowę z Sylwią, kiedy ta powiedziała, że wybiera się jeszcze do dziadka. Zdaniem funkcjonariusza Archiwum X, wypowiadającego się w programie, w aktach sprawy nie było żadnej wzmianki na temat tego, że Sylwia powiedziała, że idzie do dziadka. Kobieta miała jedynie widzieć dziewczynkę. W aktach nie ma wzmianki na temat tego, by miały ze sobą rozmawiać. Skąd rozbieżność w tak ważnym aspekcie? Czy to kwestia błędnie spisanych zeznań? Psy tropiące gubiły trop w okolicach stacji benzynowej, która była wówczas budowana. W tamtym okresie zalewane betonem były tam zbiorniki na paliwo. Wśród mieszkańców pojawiały się teorie, że ciało dziewczynki mogło zostać ukryte właśnie tam. Nie sprawdzano tego tropu. Nie było podstaw, by twierdzić, że ta teoria mogła być prawdziwa. Koszt rozkucia zbiorników byłby bardzo duży.
Niestety do dziś nie udało się rozwiązać zagadki zaginięcia Sylwii Iszczyłowicz. W tamtym okresie doszło do kilku zaginięć dzieci w promieniu kilkudziesięciu kilometrów. Nigdy nie zostały one odnalezione. Nie udało się ustalić, czy było jakieś powiązanie między tymi sprawami. Należy mieć nadzieję, że funkcjonariusze archiwum X prędzej czy później ustalą, jaki los spotkał dziewczynkę, która rozpłynęła się w powietrzu tak niedaleko swojego domu.